No siemanko, tutaj ten koleś ma nukera. Także prosiłbym administrację o zbanowanie go. Przed chwilą kopał. Proszę zobaczyć tutaj, jak kopie nasz kolega. Widzicie? Jak wejdę w niego, to nie przestanie. Widzicie? Także ma ten pan nukerka. Serdeczny nukerek. Ja mam flya, bo mamy VIPa jak coś. Także tutaj ten pan ma nukera, jak widzicie. O, teraz pięknie wam pokażę, jak on tutaj kopę. Sobie wezmę F1. Kręcę mu twarz do tyłu. Jeszcze zobaczę, czy się tylko nagrywa to wszystko. Ale bardzo prosiłbym o zbanowanie tego kolega, bo tutaj cheater, ewidentny cheater. Naj. Nie wiem w ogóle, co to jest za ranga. Ale ten typ ma cheaty. Macie tutaj dokładnie jego nick. Także proszę o zbanowanie tego typa. O, tutaj kolejny, tylko Alfa Centaura. Także proszę jeszcze o zbanowanie Alfa Centaura, o Nike i kogoś jeszcze nie, no ale tu widać, że się wykręcają, proszę państwa. Proszę państwa, zajebisty nuker, zajebisty. Jeszcze ten chyba. Nie, ten pewnie ma speedbina, nieważne. W każdym razie bardzo proszę o zbanowanie tych ludzi, bo mi przeszkadza. Oni po prostu nie powinni być na tym serwerze, no. Także Alfa Centaura oraz X Q leci do odstrzału na tym serwerze, także bardzo bym prosił serdeczną administrację. Jeszcze tutaj, Jezus Maria, Stefek 101. Stefek 101. Macie jego nick, widzicie, jak główką sobie macha.
Także proszę o zbanowanie go. To po prostu cheaterów to jest tutaj masa. Ja będę sobie obserwować te, ale... Nie no, ten chyba czysty jest w miarę. Ale proszę zobaczyć, wejdę w niego i on cały czas kopie. Kopie cały czas chłopak. Na swoich kochanych haksiorkach. Także i Nike, ale to jest... No i chyba tyle na razie. To macie niki. Tego trzeba byłoby zbanować. Alfę Centaurę. Stefka. A akurat trzech cheaterów się tu ułożyło. Proszę bardzo, to są ich niki. Alfa, Stefek i Alfa Centaura. Xaloku, jakoś, jak coś. Już tutaj pięknie się ułożyli nam cheaterzy wszyscy. No tamten chyba też ma cheaty, ale nie jestem pewien, także nie będę nic mówić. Także proszę o tą trójkę zbanowanie ich. No, także dziękuję i pozdrawiam. Janusz z kanału Janeczko. Dajcie suba, XD. Wyłudzam, ale mają.